Kliczko, Powietkin, sparowałeś z Powietkinem, walczyłeś z Kliczką, dajesz tutaj szansę Powietkinowi na wygraną?
Wiesz co, na pewno to będzie dla Kliczki od wielu lat najtrudniejszy pojedynek. Spotkać się z zawodnikiem naprawdę wszech, wszechstronnym. Mistrz Europy, mistrz, mistrz świata, mistrz olimpijski. W boksie zawodowym również stoczył wiele, wiele pojedynków, ale te pojedynki na pewno nie były tak ciężkie, nie, nie były tak ciężkie i tak nie ma jeszcze takiego doświadczenia jak, jak Kliczko, tak? Kliczko niejednokrotnie już walczył z, taki, z takimi zawodnikami, więc, więc musi postawić wszystko na, na jedną kartkę, na, na jedną kartę Powietkin. Postawi to wszystko na jedną kartę. To jest boks, waga ciężka, wiadomo, to tak, tak każdy mówi, że, że jeden cios, ale, ale musi, musi postawić wszystko na jedną kartę, po prostu do przodu.
A chyba sam się przekonałeś, że dojść do Kliczki nawet z tym jednym ciosem to jest kłopot.
Tak, no każdy, każdy wie, każdy zawodnik, który wychodzi do niego, wie, jak z nim boksować, tak? Ale wychodzi się, Jupitery, sam Kliczko przed tobą, jego, jego ręce i już, już wiesz, ta, ta, ta taktyka już gdzieś tam ucieka. On musi być, Powietkin musi być naprawdę zdecydowany, zdeterminowany i będzie, będzie, będzie musiał w stu dwudziestu procentach być przygotowany do tej walki, myśląc o, o tym, żeby, żeby wygrać z, z Kliczko. Na pewno to będzie bardzo, bardzo, bardzo trudne, ale jest to do zrobienia.
Tak oceniając po sparingach twoich z Powietkinem, sądzisz, że on ma na, na tyle szybkie nogi, żeby skrócić dystans i na tyle mocny cios, żeby znokautować Kliczkę, bo chyba tylko o takim zwycięstwie mówimy.
Dokładnie tak, to co powiedziałeś. Szybkie skrócenie dystansu, zadawanie mocnych ciosów w półdystansie. Na, na tych sparingach, co akurat ja byłem, to, to tego e, tak nie wykonywał, ale wiem, że, że czy wiem, no wiem, <laughs> przypuszczam, że jego trener właśnie taką taktykę obiorą i to będą, e, to będą analizowali razem na sparingach. E, Jest, jest, jest to możliwe, jest to do wykonania w jego wykonaniu. Naprawdę on jest wszechstronnym zawodnikiem, szybko się uczy i, i co najważniejsze, e, walka będzie u niego, będzie chciał udowodnić sam sobie, swoim, swoim krajanom, że, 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 że Kliczko jest do pokonania.